Get a deal, bitch, I'm ballin'. I came from nothing to something like it's nothing. Yeah, you know I done it. That is no discussion, bitch, I'm ballin'. I made a promise to my mom.
Siema, tutaj FGP Friends, a to jest specjalna 300 subów. Co wolisz? Pierwszy odcinek z tej serii, która na kanale będzie. Na pewno. No i czas na pierwszy odcinek z Co wolisz? No to zaczynamy. No to pierwsze pytanie, co byś wolał? Aby wszyscy o tobie non-stop plotkowali, aby nikt o tobie nie rozmawiał i wszyscy cię ignorowali. Trudne, faktycznie, na które nie da się odpowiedzieć. Powiem szczerze, że wolałbym, aby nikt o mnie nie plotkował. Tak wolę. Co byś wolał? Iść na randkę z kimś poznanym w internecie, iść na randkę w ciemno, na którą umówił cię twój znajomy. <laughs> Raczej pierwszy. Co byś wolał? Nie starzeć się z wyglądu, nie starzeć się mentalnie, twój mózg jest ciągle tak samo sprawny. I to, i to jest nawet spoko. Wolę jednak pierwsze. Nie wiem czemu, ale pierwsze. Co byś wolał? Zostać pochowany żywcem, zostać wyrzucony na statku na środku oceanu. Wiecie co? To jest bardzo trudne. No jednak gdybym został wyrzucony na środku oceanu, to jakbym umiał pływać, to jakoś mógłbym gdzieś dopłynąć i zacząłbym może jakiś statek. No i nie wiem. Ale dałbym jednak to pierwsze. Bo zawsze jest jakaś opcja, że mogę się uratować. Co byś wolał? Przeżyć jedno życie, które trwa 1000 lat, przeżyć 10 różnych żyć, każde po 100 lat. Wolę 10. Co byś wolał? Być bardzo zapracowanym, strasznie się nudzić. Jakbym miał być bardzo zapracowany na ety, to wolałbym pierwsze. Co byś wolał? Używać kropli do oczu w postaci octu, używać papieru ściernego jako papieru toaletowego.
To już jest serio trudne, muszę pomyśleć. Kropli do oczu w postaci octu to... No, by bolało trochę. Nawet nie tylko może trochę. Jakbym używał papieru ściernego jako papieru toaletowego, to też to nie jest miłe uczucie. Z tego co myślę, to wolałbym jednak używać papieru ściernego. Bo chociaż tak bardzo mnie to nie piekło w oczy. Co byś wolał? Móc zmienić przeszłość, zobaczyć co się wydarzy w przyszłości. Oczywiście, że to drugie. Wolałbym zobaczyć co się by wydarzyło w przyszłości. I co byś wolał? Nie mieć kolan, nie mieć łokci. I to nie wydaje mi się bardzo potrzebne. Mimo tego, że możemy po prostu ruszać rękami i nogami. Ale praktycznie gdybym nie miał kolan, to przecież i tak bym miał ręce, a nogi to praktycznie za bardzo nie są potrzebne do tworzenia filmów na yty. Tylko ręce. Więc jednak wolałbym nie mieć kolan. Co byś wolał? Aby ciągle ci się chciało kichać, ale nie mógłbyś tego zrobić? Przez cały rok mieć uczucie, że masz coś wokół, ale nie możesz tego wyjąć. Uuu, cholercia. No to już się zaskoczyłem. No jeśli by to miało być raz na jakiś czas, no to... No może. Co byś wolał? Już nigdy nie móc się śmiać, już nigdy nie użyć telefonu. <laughs> Już raczej drugie. Co byś wolał? Mieć więcej czasu, mieć więcej pieniędzy. Oczywiście, że czas to, że więcej czasu. Nie jestem taki bardzo zachłanny na kasę. Ja wolę mieć więcej czasu na rzeczy do zrobienia. Co byś wolał? Stracić 1000 złotych, stracić wszystkie kontakty swojego <laughs> telefonu. No tutaj patrzę, 897 kontaktów, jakbym miał stracić, no to już tak trochę słabo, ale ja tam w telefonie mam chyba tylko z niecałe 100 kontaktów, więc wolałbym już stracić. Bo 1000 to jest nawet dużo. Co byś wolał? Wygrać podróż na Hawaje, wygrać najnowszego MacBooka. I to, i to byłoby fajne, przyznam szczerze.
A jednak wolałbym podróż na Hawaje, bo ja wam powiem, że ja uwielbiam długie podróże. Taka podróż na Hawaje będzie na pewno długa. Co wolisz dostać na urodziny? Pieniądze, prezent. Pieniądze to wiem, że pieniądze, a prezent? Nie wiem, co tam może być. Mogą być i pieniądze, i prezent. Więc wolę prezent. Gdyby ktoś ci powiedział, że ma dla ciebie dobrą i złą wiadomość, którą wolałbyś usłyszeć jako pierwszą? Pewnie, że złą. Bo potem bym już się nie martwił. Co byś wolał? Mieć wścibskich sąsiadów? Mieć głośnych sąsiadów? Może bym jakoś ich uciszył. Ale wolę mieć niewścibskich. Co byś wolał? Występować w survivalowym reality show? Występować w randkowym reality show? Survival. Co byś wolał? Zawsze się spóźniać, zawsze być przed czasem. Sekunda przed czasem? Oczywiście, że tak. Co byś wolał? Aby ktoś patrzył, jak uprawiasz z kimś coś? Być zmuszonym do patrzenia, jak ktoś uprawia coś. Drugie. Co byś wolał? Robić się purpurowy na twarzy, kiedy się zawstydzisz? Momentalnie cały oblewać się potem, kiedy się stresujesz. Pierwsze. Pytanie do dziewczyn, co byś wolała? Czy to samo mogę ominąć? O, i ostatnie pytanie jest, co byś wolał? Móc spełnić jedno swoje życzenie w tej chwili, móc spełnić trzy swoje życzenia, ale dopiero za 10 lat. Pewnie, że... No nie to dałem, chciałem to pierwsze. Dobra, że mamy jeszcze czas, to sobie wybierzmy drugi quiz, co byś wolał. O, edycja świąteczna, proszę bardzo. No to teraz edycja świąteczna, co wolisz? Co wolisz? Żywą choinkę, sztuczną choinkę? No, sztuczna się nie sypie. Co byś wolał, aby choinka przewróciła się i przy okazji zbiły się wszystkie bombki, aby lampki się przypaliły i spaliły choinkę? I to i to byłoby brutalne wobec choinki. A tu jeszcze przy okazji bombek.
Bombki kosztują, ale i lampki kosztują. Dobra, pierwsze. Przynajmniej ognia by nie było. Co wolisz? Renifery lub elfy? Oj, tutaj powiem szczerze, że renifery są takie fajne. Co byś wolał? Nie dostać prezent, który ci się nie podoba, nie dostać nic. <laughs> Zawsze bym coś dostał. Co wolisz? Barszcz z uszkami, kluski z makiem, karpia. Pewnie, że barszczyk z uszkami. On jest bardzo dobry. Co wolisz? Mandarynki, pierniki, laseczki cukrowe. Od razu przychodzę na mandarynki. Co byś wolał? Spędzić święta w domu? Spędzić święta poza domem? Pewnie, że święta powinno się spędzać z rodziną. Co wolisz? Pomagać w gotowaniu, czy pomagać w sprzątaniu? W gotowaniu. Nie wiem czemu, ale wolę gotowanie. Co byś wolał? Połknąć ość, poparzyć się barszczem. Pewnie. Takie, au, poparzyłem się barszczem. Dobra, co wolisz? Ozdabiać choinkę, zakładać światełka przed domem. Pewnie, że ozdabiać choinkę. Wolę bardziej. Co wolisz? Świąteczne reklamy, świąteczne piosenki. Jingle bells, jingle bells. Co wolisz? Last Christmas, all I want for Christmas is you. To i to trochę niefajne, ale drugie wybieram. To byś wolał? Aby ty w te święta nie był emitowany w telewizji Kevin sam w domu, dowiedzieć się, że święty Mikołaj nie istnieje. <laughs> Już wolę nie oglądać Kevina samego w domu. To był taki specjalek na 300 subów. Mam nadzieję, że się spodobał. A ja się z wami żegnam, FGP Friends. Na razie. Cześć.
I only call you when it's half past five. The only time that I be by your side. I only love it when you touch me, not feel me when I'm fucked up. That's a real me.